Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was ten oto makijaż. Zainspirowała mnie piękna złota jesień, którą mamy okazję podziwiać. Stąd też odcienie brązu, złota, takiej miedzi. Jest to propozycja skierowana przede wszystkim dla niebieskookich. Dla osób, które jesienią wolą jednak podkreślać oczy niż usta. Jesienią panuje taki trend. Ja osobiście też uwielbiam podkreślać mocno usta na takie mocne czerwienie, wręcz w kolorze wina te usta, naprawdę takie bardzo intensywne, ale zdaję sobie sprawę, że oczywiście nie każdy musi lubić taki makijaż mocny ust i chce podkreślić oczy. Stąd też moja propozycja, mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ją wykonałam, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Makijaż rozpoczynam jak zawsze od nałożenia pod oczy korektora. Użyję korektora w sztyfcie serii LUXE. Następnie rozcieram go za pomocą pędzelka. Następnie za pomocą pędzelka nakładam podkład serii LUXE w odcieniu Nude Bodice. Teraz kolejne przypudrowanie całej twarzy. Robię to za pomocą pudru prasowanego z serii LUXE. Dużym pędzelkiem omiotam twarz, tak aby delikatnie pokryć jedynie i zmatowić ten podkład. Teraz czas na modelowanie twarzy. Wykonam je za pomocą podwójnego bronzera. Jest to Duo Illuminating Bronzer z rozświetlaczem. Najpierw tym ciemnym odcieniem brązu modeluję kości policzkowe, a później jaśniejszym rozświetlam najwyższe szczyty kości policzkowych, aby piękniej wydobyć, podkreślić. Twarz już przybrązowiona, teraz czas na rozświetlenie. Tak jak wspominałam, tą drugą częścią, złotą, jaśniutką, rozświetlam najwyższe szczyty kości policzkowych. Czas na podkreślenie brwi i zrobię to za pomocą kredki do brwi w odcieniu Dark Brown.
Przy makijażu brwi skupiam się na podkreśleniu tej linii dolnej brwi, a później szczoteczką wyczesuję nadmiar tej kredki, tak aby uzyskać jak najbardziej naturalny efekt. Możemy już przejść do makijażu oczu. Dzisiaj jako bazę użyję kremowego cienia z serii Extra Lasting w odcieniu Gold Gleam. Możemy przejść do cieniowania. Zaczynam od rozjaśnienia wewnętrznego kącika oka, nakładając najjaśniejszy cień z paletki cieni LUXE. Jest to paletka w odcieniu Cocoa Couture. Teraz łapię za brązową kredkę, jest to kredka w odcieniu Cosmic Brown i nią podkreślam całą górną powiekę przy linii rzęs. Następnie palcem rozcieram kreskę. Wracam do paletki cieni LUXE i tym takim czekoladowym, ciemnym kolorem podkreślam zewnętrzny kącik oka. Podkreślam również załamanie oka. Aby dołożyć do tego makijażu jak najwięcej złota, najpierw nakładam kredkę w odcieniu Flipping Out Pink. Nakładam tą kredkę na dolną powiekę do tęczówki oraz nad tęczówką na górnej powiece. Przechodzę teraz do poczwórnej palety cieni. Jest to paletka Metal Eyes i kolorem złotym o numerze 2 wykonuję nasze ozłocenie, czyli nakładam ten cień na górną oraz dolną powiekę. Mniejszym pędzelkiem pracuję na dolnej powiece.
Wracam do paletki LUXE w odcieniu Cocoa Couture do brązowego cienia i tym cieniem poprawiam łączenie się złotego i brązowego cienia. Na koniec dodam odrobinę miedzi płynnym eyelinerem w kolorze Sunset Bronze. Rysuję kreskę wzdłuż linii rzęs. Na koniec tuszuję rzęsy tuszem Big and Daring. Jest to pogrubiający tusz dla takiego lepszego efektu tego makijażu. Polecam właśnie tego rodzaju tusze, czyli pogrubiające z takim efektem sztucznych rzęs. W makijażu ust postawiłam na naturalność, dlatego nakładam na usta pomadkę w odcieniu Naturally Nude. Jest to pomadka z serii Ultra Color. A następnie na centralną część ust nakładam pomadkę w odcieniu Neutral Glow. I tak prezentuje się efekt końcowy. Jest to taki smoky eye, ciemniejszy, taki bardziej wyrazisty, ale jesienią możemy naprawdę szaleć z intensywnością makijaży, ponieważ przez te takie przytłumione światło słoneczne lub niestety jego brak możemy nadrobić to właśnie takim makijażem. Mam nadzieję, że moja propozycja Wam się spodobała. Tak jak mówiłam wcześniej, jest to propozycja skierowana przede wszystkim dla niebieskookich. Na pewno te osoby będą zadowolone z tego efektu, jak prezentuje się tęczówka przy takich właśnie odcieniach. Dajcie znać w komentarzach poniżej, czy jesienią stawiacie na mocniejszy makijaż oczu, czy mocniejszy makijaż ust. Jestem ciekawa Waszych opinii, jak zresztą zawsze. Pamiętajcie również, że codziennie na naszym kanale pojawiają się nowe filmiki. Zachęcam do subskrypcji, do obserwowania kanału. A na dzisiaj to już by było na tyle. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!